Kolejny odcinek z serii The Binding of Isaac Afterbirth Plus. Lecimy dalej. Ostatnio walczyliśmy z szatanem i nam nie do końca pykło, <laughs> niestety. Ale dzisiaj zrobimy sobie challenge computer, computer savvy. Co to jest w ogóle? Ja nie wiem w sumie. Nigdy się nie bawiłem tym. A. Okej. Dobra. Musimy dojść do matki, do, że tak powiem, nogi. Czyli do matki po prostu. No i to będzie bardzo łatwy run, widzę teraz. Mega łatwy będzie. No dobra, no. Jeden z tych łatwiejszych zdecydowanie. Dobra. No, ono to. Okej. To idziemy. Tutaj nie ma żadnych treasure roomów, bo to challenge jest. A na żadnym chyba nie ma y, właśnie treasure roomów. Więc lecimy prosto do Larry'ego. Ale on szybko zejdzie, nie? Na tym. No. Mega szybko. Jeszcze damage up dostaniemy, fajnie. No okej. Spoko. No i to będzie bardzo krótkie. To chyba nagram to i, i następny challenge. Tak mi się wydaje. I wrzucę te, to może nawet dzień po dniu. Zobaczymy. Bo to żadne wyzwanie nie jest. Proszę państwa. Okej, dobra. Prawie się dałem zrobić. Jeszcze to byśmy w sumie otworzyli. Fajnie, fajnie. Okej. No, dobra, jest całkiem całkiem sika, sikalafą. Myśmy w sumie weszli w, do Curse Roomu, nigdy nie wchodzimy praktycznie. A tutaj za darmo to aż grzech byłoby nie wejść. O, troll bomby super. A tu? O, dwa soul hearty. <laughs> Elegancko. Dobra. Idziemy na sklepik. Na sklepiku mamy kartę. The Lovers. Ok. To lecimy w takim razie tutaj. Dwie monetki. Też fajnie.
Okej, nie wiem, jak to za zawijał ten laser. Tak, ale to zdecydowanie będzie jeden z tych mocno łatwiejszych, nie? Challenge. Dobra, tam mamy trzy skrzynki, mamy tylko dwie bomby. Się za cholerę do nich nie dostaniemy tak naprawdę. Oh well, mówi się trudno. Nie, żebyśmy nie byli O P, nie? <laughs> Okej. Panie Monstro. Nie chcę nic mówić. No, dostałem. O nie, i co ja teraz zrobię? Dobra, leż tam. Okej. Shot speed up. To jest to nam niepotrzebne totalnie. Siła, okej. Dobra, mamy trzy rzeczy. To weźmiemy. To też w sumie weźmiemy. I idziemy dalej. Mm, tam było The Lovers, to nie potrzebujemy. Dobra, lecimy dalej. To będzie bardzo, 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 bardzo szybki run. Więc, więc tak. W tą stronę idziemy, zobaczymy, co tu się będzie działo. O, dwie bomby. A no tak, bo teraz dostajemy wszystko podwójnie. <laughs> Te. Weźmy, nie mamy żadnego trinketa. A ten trinket chyba powoduje to, że respią się zamiast zwykłych skrzynek te takie czerwone, diabelne. Dobra. Okej. Hierophant. To teraz użyjemy sobie. Pestilence. Nie wiem, jak to się w sumie czyta. Ale wiem, że wymawia się to martwy. Dobra. Ładnie, ładnie, ładnie. No i to byłoby na tyle. Cube of Meat. Fajnie, fajnie. Okej. Myślę, że oba weźmiemy. Damage Tears Up. I teraz użyjemy tej karty. I mamy za darmo. O. Taka tam, że tak powiem, sztuczka. Bo Strength daje nam większe obrażenia. Ogólnie lepsze staty. I jeden kontener na serduszko. O Jezus Maria. Super. Dobra.
Dobra. Okej. Co tam ciekawego ogólnie u mnie? W sumie to nic. Mamy aktualnie mm, czternastego kwietnia. Jest niedziela. I jest ogólnie całkiem przyjemnie. czternastego kwietnia, ten odcinek wyjdzie prawdopodobnie jakoś pod koniec miesiąca dopiero, bo tyle mamy zapasu. Postaram się, żeby... A, idziemy tutaj. Ryzykujemy. Zobaczmy, co tu wypadnie nam. O, fajnie. I będziemy latać. Elegancko. Czy była tylko jedna łapka chyba? Okej. I automatem <laughs> możemy stąd wyjść. Bo już tutaj nic, nic nie znajdziemy. No i fajno. Retrovision. Okej, może tu będzie boss? Tak, tu będzie boss zdecydowanie. O, fajnie, jeszcze Soul Hearta dostaliśmy. Tak, to będzie zdecydowanie jeden z łatwiejszych, jak nie najłatwiejszy challenge. Okej. Idziemy dalej. Gerdy. Okej. I to byłoby na tyle. Damage up, range up. Lecimy dalej. Range upu nie potrzebujemy zdecydowanie. <laughs> No jakby bez, bez dwóch zdań. Dobra, ale to zdecydowanie będzie zbyt krótki odcinek. <laughs> Ja teraz to widzę. Oj, troll bomba i to taka duża. Dobra, cyk, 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 cyk. A może zrobię tak, że po prostu wrzucę dwa odcinki jednego dnia. Ja tak chyba zrobię, że, że po prostu ten będzie króciutki. I następny też będzie, ale będzie troszeczkę dłuższy. W sensie zabiorę inny challenge. I tyle, a tego zrobimy na przykład bonusowo, bo zawsze przecież odcinki wrzucam około piętnastej.
To zrobilibyśmy może takiego odcinka. A wejdziemy sobie. A, bo i tak latamy, no to chcemy tylko jedno obrażenie. Dobra, Little Church. O! Fajnie. Amnezja, no to nie fajnie. Puberty. No dobra.
The Fool.
The Fool, dobra, czyli idziemy teraz w, powiedzmy w tą stronę. O, okej. Dobra, tutaj nic nie ma, niestety. Eee, polecimy tutaj. I tu już powinien być boss, bo tak dosyć daleko idziemy. Dobra. A jednak nie. Okej. To nie wiem, gdzie może być boss. W takim rozrachunku. No i te trzy czaszki. E, dupy z tym. Się nie opłaca. Klucz weźmiemy ze sobą. Może tutaj? Tu i powiedzmy tu byśmy poszli. O, żebym to pięknie, perfekcyjnie zrobił. Okej. Tak, lecimy jak burza ogólnie, nie? Co widać na załączonym obrazku. O właśnie. Ciebie szukałem, panie bossie. Dawaj. The Cage. Ogólnie osiem minut to trwa. Tylko. Tylko i wyłącznie osiem minut to trwa. Aha, no super. Dobra, no, dawaj. No i do widzenia. Dog food, H P up. Idziemy niżej. Znowu z tym duszkiem. Animacja. No dobra. Matuchna jest tutaj. No dobra, otwieramy, co tam. Jesteśmy zbyt mocni, żeby się tutaj tego bać. Oho. Zaraz w dupce i to tak mocno. Ja będę dalej tak kozaczył. A właśnie. Za bardzo zaczynam kozaczyć. I zaraz ten run się nie uda. Znaczy run, ten challenge. Okej.
No i tak to w sumie wygląda, no. <laughs> Dobra, tu byśmy mogli w sumie te pillsy zobaczyć. Może coś będzie ciekawego akurat. O, dużo pillsów. Bombs are key. Okej. To nam się nie przyda. Puberty drugie. O, trzecie by się jeszcze przydało. Tears up. Czyli jeszcze szybciej strzelamy. Okej. Pasi. Dobra. Czuję tutaj yy, pokój. I wyczułem. Dobra, więcej monet. Przydałby się sklep znaleźć jeszcze. Zdecydowanie by się przydało tutaj jeszcze sklep znaleźć, tak w sumie dla formalności. Tak naprawdę. Bombs are key. Okej. Jakbyśmy teraz użyli tego tutaj. I zaraz użyjemy tej, tej, tylko byśmy jeszcze zrobili cyk i cyk. I teraz byśmy użyli tej pigułki, bo klucze nam się nie przydadzą. A bomby jak najbardziej. Jak najbardziej zdecydowanie bez dwóch zdań, no. Dawaj. Tu w ogóle bym sobie bombę położył. Dobra. Tu bym sobie położył bombę. Tu. I tu. Serio nic? O, nie fajnie. No dobra. W sumie wiecie co? Pójdziemy do tego curse roomu. Zaraz, głupi jestem. Możemy wejść tędy. O, opłacało się już wejść. Pretty fly. Tears up. Jeszcze szybciej strzelamy. Pretty fly. I Ex-Lax, dobra. Lecimy dalej. No teraz to już w ogóle jest rzeź. Zobaczmy, jak moby będą schodzić. Yy, tak, będą schodzić. Okej. Dobra. Zdjęte, zdjęte, zdjęte. Fajnie, że to naprowadzanie działa cały czas. No i do widzenia. O! No ale żeby ten run tak szybko się nie skończył, to bym jeszcze sklepik znalazł chociaż. Kurczę. O, to zwiększa chyba, jak dobrze kojarzę. Yy, efekt. Dobra. To było to.
Rozdupceni. I mamy sklep. O, jedno serduszko nawet wypadło fajnie. Okej. I mamy Biblię. Czyli nawet nie będziemy walczyć yy, z matką, bo Biblia... Tak? Biblia? Biblia chyba. Powoduje, że jest ona na strzała. Ale i tak zobaczymy, jakie obrażenia jej robimy. Tak z czystej ciekawości. A, okej. No i do widzenia. I zrobione. Evil Lab. Wiecie co? Robimy to. Oj. No kurczę, ty mendo, jakiego nie lubię. No gdzie jest grubas? Mendo żadny bloat. Czy ja nie wiem w ogóle, czy coś dostaniemy za to. Ale tak w ramach ciekawostki to, to właśnie się dzieje, kiedy kiedy mamy yy, matkę pokonaną w przeciągu dwudziestu, dwudziestu minut, nie? Do dwudziestu minut. O Jezu, Dark One, ja go nie lubię. Mędy jednej. Dobra, weź tam Turlaj Dropsa, co? Już? Już. W sumie użyjmy z, z siły. To nam jeszcze zwiększy dodatkowo obrażenia. O, okej. O, dużo pajączków wypadło z niego. Okej. Monstro dwa. Okej. Dobrze, mamy te Pretty Flye ogólnie, nie? Bo to jest zdecydowanie zmniejszona szansa na to, że coś nas trafi. Znaczy szlak. No, obraże obrażenia mamy naprawdę kozackie. To widać zresztą po tym, jak schodzą moby. O, ciebie też nie lubię bardzo. No i do widzenia. Do widzenia. Do widzenia. Do widzenia. <laughs> Tak, no to jest zdecydowanie operan. Kuźwa, ja cały czas użyłem tego... O Jezus, ile pajączków wypadło. Dzięki tych... tym mobom. Yy, O P Challenge, nie? Jeden z łatwiejszych zdecydowanie. Jak nie najłatwiejszy.
No chyba, że my mieliśmy też takiego farta, kuźwa, z tym. Ale wątpię, mi się wydaje, że on domyślnie jest taki po prostu łatwy. O, aniołek. Fajnie. Dobra, ty mendo jedna. O, właśnie. Okej. No, dawaj, już, leż. Dziękuję. Gdzie jesteś? Tutaj jesteś. Okej. Jeszcze jeden? Jeszcze jeden. O, Gemini. No i to wszystko. No, ale nic za to nie dostaliśmy. Panic równa się power. No ale trochę się pobawiliśmy, no. Tyle więcej, no, że tak powiem. No i mamy. Zrobione. Robo Baby dwa zero. A, to taki słaby item. Bardzo słaby item. No dobra. Szybkie, szybki check. No tak, no to dwadzieścia minut nagrania. Dlatego wrzucę to jako dwa odcinki jednego dnia. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia później, bo ten pewnie sobie wrzucę jakoś tak koło dwunastej i powiedzmy, że koło osiemnastej wrzucę następny. Więc do usłyszenia wieczorem. Bye.